Jak to jest możliwe, że 200 tysięcy ludzi tam na dole, 10 milionów ludzi przed telewizorami, a kto wie ile na świecie, czeka tylko i patrzy na mnie, jak daleko ja dolecę, gdzie ja w ogóle zalecę, jakby to miało jakieś znaczenie dla kogokolwiek, przecież wyczyn sportowy nie ma żadnego znaczenia. Ale oni nie oczekują niczego ode mnie. Czuję się jak zwierzątko w klatce, bo jeśli nie dolecę tam, gdzie oni chcą, choć ja nawet nie wiem, gdzie by to miało być, to zatłuką mnie, a jeśli dolecę względnie daleko, to będę zagłaskany. Czuję się w pułapce, czuję w zasadzie swoją maleńkość. Jestem małyszem, małym człowiekiem, który nic ludziom nie dał oprócz tandetnej rozrywki. Myślałem, że moje życie będzie nosiło znamiona jakiejś większej, wyrazistszej głębi, na przykład takiej, że byłbym w stanie tych ludzi stąd przegonić, żeby poszli i zajęli się czymś wartościowym, czymś, co nada sens ich życiu i czymś, co będzie mogło być poręką do rozwoju cywilizacji. A tak latam z jednego miejsca na drugie, rozkładam te nogi w czasie lotu, rozpościeram te wątłe ramiona, żeby zwiększyć powierzchnię lotną, a to przecież nie ma żadnego znaczenia, bo dla kogo by to mogło mieć jakiekolwiek znaczenie, dla mnie nie ma absolutnie żadnego.